Nowy Rok jest uroczystością, w czasie której obchodzimy święto Matki Boskiej. Znaczy, ponieważ w polskim języku sformułowanie Matka Boska czy Matka Boża funkcjonuje jako określenie Najświętszej Marii Panny, to to trochę nie brzmi tak jak w angielskim jest to święto Mary Mother of God. Mother of God jest jakby takim po prostu określeniem, kim Mary była, kim była Najświętsza Maria Panna. Natomiast w języku polskim to sformułowanie funkcjonuje jakby niezależnie. Po prostu nazywamy Matkę Bożą Matką Bożą, Matką Boską. W związku z czym nie bardzo wiadomo, co to za święto, ale to jest święto, gdzie właśnie uroczyście świętujemy, obchodzimy uroczystość, gdzie czcimy Maryję jako Matkę Boga. Od razu się tutaj nasuwa pytanie, jak to jest możliwe, żeby Maryja, która była tylko człowiekiem, mogła być Matką Boga. Jest to zarzut często wysuwany przez protestantów, którzy tłumaczą, że Maryja jest matką Jezusa, człowieka, natomiast nie jest matką Boga, bo żeby być matką Boga, sama musiałaby być Bogiem, musiałaby być starsza od Jezusa, co jest niemożliwe, skoro Bóg jest odwieczny, skoro Bóg nie ma początku, a Maryja ma początek, więc że to jest nonsens, dlaczego my katolicy nazywamy Maryję Matką Boga. Jest to bez sensu. Ale to nie jest bez sensu, po pierwsze, a po drugie to jest dużo bardziej święto chrystocentryczne niż mariologiczne. Dużo więcej nam mówi o Panu Jezusie niż o Jego matce. Zaraz wam się to postaram wyjaśnić. Ja mam swoją mamę, tak jak każdy z nas, i moja mama dała mi moje ciało. Urodziła moje ciało. A dusza, którą mam, została stworzona w momencie poczęcia przez Pana Boga. Nie jest moja mama źródłem mojej duszy. Ale nigdy nie mówiłem o mojej mamie, że moja mama jest matką mojego ciała. Moja mama jest moją mamą. No, niezależnie od tego, że ta dusza została stworzona przez Pana Boga, to jednak przyjmujemy takie określenie. Mama to jest ktoś, kto nas urodził, mimo że tylko w zasadzie moje ciało pochodzi od moich rodziców. Natomiast dusza jest za każdym razem jednorazowo stwarzana przez Pana Boga. Mamy analogiczną sytuację z Panem Jezusem. No, Maryja urodziła Pana Jezusa, więc jest Jego mamą.
Możemy zadać pytanie, czy Pan Jezus był Bogiem przed zwiastowaniem? Tutaj mamy na ścianie w kaplicy adoracyjnej naszej właśnie obraz Fra Angeli, średniowiecznego mistrza jakiegoś, pokazujący moment zwiastowania. Więc przed tym momentem, czy Maryja była, czy Pan Jezus był Bogiem? No oczywiście, że był. Czy w momencie zwiastowania był Bogiem? Naturalnie. Czy był Bogiem minutę po zwiastowaniu, po poczęciu? Oczywiście, że był. Czyli jeżeli Maryja nosiła pod swym sercem Pana Jezusa, to był On Bogiem cały czas. Czy był Bogiem minutę przed narodzeniem? Oczywiście. A minutę po narodzeniu? No jasne, że tak. Zgadza się z tym każdy, nawet protestant. No to kogo urodziła Maryja? To Maryja urodziła Pana Boga. To jest jedyny logiczny wniosek. No. Oczywiście tutaj się podnoszą często głosy protestantów. Nie, nie, nie urodziła tylko Jezusa człowieka. I tu wracamy właśnie do tego, o czym to święto tak naprawdę jest. Co to znaczy, że Maryja jest Matką Boga? To znaczy, że Pan Jezus, aczkolwiek ma dwie natury, ma naturę ludzką i ma naturę boską, ale jest tylko jedną osobą. I tą osobą, którą jest Pan Jezus, jest druga osoba Trójcy Świętej. Pan Jezus jest osobą boską, jest drugą osobą Trójcy Świętej, mającą dwie natury, ale matki nie rodzą natur, matki rodzą osoby. Więc Maryja urodziła osobę boską, urodziła drugą osobę Trójcy Świętej. I nie ma tu znaczenia to, że Pan Jezus jest odwieczny i nie ma początku, a Maryja jest człowiekiem, który żył w historii przez pewien okres czasu. To jest zupełnie drugorzędne zagadnienie. Faktem jest, że Maryja urodziła człowieka, Pana Jezusa, który jest osobą boską. Ma naturę człowieka, ma naturę ludzką, tak samo jak ma naturę boską. Ma dwie natury, bo dwie natury to nie jest takie coś niezwykłego, nienormalnego. Światło, każdy fizyk nam powie, że światło ma naturę, a jak to już nie pamiętam, fali i naturę czegoś tam jeszcze, że zachowuje się w dwoisty sposób i nie da się jednoznacznie określić, czy światło właśnie jest falą, czy jest tam... No, tu fizycy mnie poprawią od razu. Także nie powinno nas dziwić, że coś może mieć dwie natury. Natomiast właśnie ponieważ Były herezje w początkach chrześcijaństwa mówiące, że tak naprawdę to Pan Jezus jest tylko osobą ludzką, albo że jest osobą ludzką i osobą boską, połączoną w jednej postaci. I te wszystkie herezje zostały odrzucone przez Kościół i Kościół przyjął jako dogmat, jako nieomylne nauczanie, a dlatego nieomylne, że zgodne z prawdą, że Pan Jezus ma dwie natury, ale jest tylko jedną osobą, jest drugą osobą Trójcy Świętej, jest osobą boską. Z czego wynika jednoznacznie i automatycznie to, że Maryja urodziła boską osobę Pana Jezusa, więc Maryja jest Matką Boga. I właśnie to święto dzisiaj, 1 stycznia, obchodzimy w naszym kościele. Warto tutaj przypomnieć jeszcze jedną rzecz. Pamiętacie, w Dziejach Apostolskich jest opisane, jak święty Paweł pojechał do Efezu i przemawia tam do mieszkańców Efezu, którzy wyznawali wielką Artemidę Efeską i jakie powstało zamieszanie w mieście, zamieszki wręcz, rewolucja niemalże na Majdanie powstała, bo się okazało, że Paweł głosi nową religię, która zagraża no nie tyle ich wierzeniom, bo tam tak naprawdę to już nikt nie wierzył w tych greckich bogów, ale źródłu zysku. Potem w dalszych części możemy, w późniejszych czasach możemy przeczytać list świętego Pawła do chrześcijan w Efezie, więc jednak to ziarno, które zasiał, które się wydawało, że zostało tak nieprzychylnie przyjęte, zaowocowało, wydało owoce i powstała młody kościół w Efezie powstał. I następnie minęło parę wieków i w Efezie się spotkał synod biskupów, także ten Efez stał się bardzo ważnym ośrodkiem chrześcijańskim po kilkuset latach. Tam właśnie uchwalono dogmat o tym, że Pan Jezus jest osobą boską mającą dwie natury. I w związku z tym dogmatem właśnie automatycznie okazało się, że Maryja jest matką Boga. No bo skoro Pan Jezus jest osobą boską, to Maryja musiała być jego matką. Theotokos się to po grecku nazywało. Efez, o ile się nie mylę, leży na terenie Azji Mniejszej, czyli dzisiejszej Turcji. Także w czasach przed Jezusem były to tereny pogańskie. Potem chrześcijanie właśnie stanowili tam większość mieszkańców, a minęło znowu parę wieków i ziemie te zostały utracone dla I mieszkają tam głównie muzułmanie teraz to jest właśnie chyba dzisiejsza Turcja. Także to też pokazuje jedną rzecz bardzo istotną, że po prostu musimy bardzo dbać o naszą wiarę, pielęgnować. Nasza wiara musi być żywa, bo możemy ją utracić. I to niekoniecznie na skutek wojen. Na przykład w Europie tracimy grunt ze względu na to, że nie żyjemy według naszej wiary i resztę robi demografia. Po prostu zawsze dzieci były błogosławieństwem, ostatnio stały się przekleństwem, bo nie możemy się dorobić tylu dóbr materialnych, mając dużo dzieci. Przynajmniej takie słyszę zawsze opinie, że no mnie nie stać na więcej niż jedno dziecko, czy więcej niż dwoje dzieci. Co jest bardzo smutne, zwłaszcza w tym kontekście, że nigdy jeszcze w historii tak bogatym społeczeństwem nie byliśmy jak teraz. Więc jeżeli kiedykolwiek nas nie było stać na dzieci, to było to zawsze w historii. To teraz jest jedyny okres, kiedy nas na te dzieci rzeczywiście stać. I w tym momencie tych dzieci nie mamy. No, przede wszystkim w Polsce, także w Europie Zachodniej. Natomiast na te tereny napływa ludność azjatycka, ludność północnoafrykańska, napływają wyznawcy islamu, którzy mają dużo dzieci, więc to jest kwestia też następnych paru wieków i się okaże, że nas chrześcijan nie ma, zwłaszcza że tej wiary chrześcijańskiej już nie ma w Europie praktycznie, bardzo trudno jest znaleźć żywą wiarę. Polska jest stosunkowo jasnym punktem na tle Europy, aczkolwiek i w Polsce nie wygląda to wcale tak różowo. Także ten przykład Efezu możemy sobie zapamiętać go, bo to może być nauczka dla nas. Powinniśmy się uczyć historii, że jeżeli przez całe wieki walczyliśmy o przetrwanie Polski, to powinniśmy właśnie walczyć dalej o to, no ale najlepszy sposób na przetrwanie Polski to jest właśnie mocna wiara, bo to z mocnej wiary wynikają silne rodziny. Silne rodziny, rodziny wielodzietne powodują, że to społeczeństwo będzie mocne, bo społeczeństwa się buduje z rodzin. Rodzina jest tą cegiełką, z którą się buduje społeczeństwo. A jeżeli tych rodzin nie ma, jeżeli nie ma dzieci, jeżeli są rozwody, jeżeli nie ma wiary, to też tego społeczeństwa nie będzie. No jacyś inni ludzie przyjdą na tę ziemię, jacyś inni ludzie tu będą mieszkać i się może okazać nagle, że będzie tak jak z Efezem właśnie, że był chrześcijański przez kilka wieków i potem chrześcijański przestał być. Mieszkają tam jacyś inni ludzie po prostu. Także ważne jest, żebyśmy tą wiarą żyli, żeby ta wiara była żywa, żeby nasza relacja z Panem Bogiem była żywa, żebyśmy znaleźli czas, żeby przyjść do takiej kaplicy, porozmawiać z Panem Jezusem, porozmyślać o tych rzeczach, porozważać, jaki wpływ ma to chrześcijaństwo na nasze życie. Czy dla nas jest ważne, żebyśmy właśnie te świątynki świętej Artemidy sprzedawali, żeby gromadzić dobra materialne, czy dla nas jest ważna prawda po prostu, bo do tego się to sprowadza. No, chrześcijaństwo po prostu jest prawdą.